Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona na czytaniu ogólnym, tygodniowym 17-23 luty bieżącego roku. Oczywiście proszę zapoznać się z ascendentem, wenusjańskim znakiem, jak i tym księżycowym. Drogie Skorpiony, przypominam, że trwa do końca miesiąca konkurs. Jeżeli chciałybyście zabrać udział, to w zakładce społeczności znajdziecie odpowiednie informacje. Ja je również, jak na kanale wyszukacie film pod tytułem konkurs, to znajdziecie nagranie wideo, w którym wszystko jest również wytłumaczone, że tak to ujmę. Dobrze, drogie Skorpiony, energia tygodnia, wasza energia, co z przeszłości ma wpływ, podstawy sytuacji, rada dla Skorpiona, wasze pragnienie, wasze oczekiwanie, jakie chcecie być, bądź też co osiągnąć, no i oczywiście wynik tygodnia. Niesamowicie to, że teraz jadę te rozkłady i o nic nie muszę dopytywać, tak jakby wszystko by było dla mnie jakoś tak gdzieś w tym tygodniu, w tych rozkładach jasne. Fajnie, fajnie, naprawdę. Dobra, drogie Skorpiony, dużo się będzie dziać. Czyli mamy kartę Rydwanu. Dużo się będzie dziać, dużo szybkich akcji, zwrotnych akcji, dużo poruszania się, możliwe, że jakaś podróż służbowa, podróż z rodziną, ale przede wszystkim tydzień spod znaku kontroli, wykazania się kontrolą, trzymania wszystkich sytuacji w ryzach, w silnych swoich dłoniach, rękach i panowania nad sytuacją, która się dzieje wokół Was. Taki jest tydzień dla Was, taka jest energia ogólna tygodnia, więc tak, ostra jazda, tylko w tym momencie z trzymanką, nie bez trzymanki, tylko właśnie z trzymanką i to Wy musicie wszystko trzymać, żeby się, że tak powiem, ten cały wózek bądź też inne urządzenie kołowe nie rozpadło, tak, z powodu na przeciążenia, które Was czekają. A Wy będziecie się odnajdować w tym jako właśnie osoba godna zaufania, osoba rzetelna, czyli ten król pentakli, tak? Będziecie osobą biegłą, będziecie osobą stabilną, no to powiem w ten sposób, cokolwiek się nie wydarzy, raczej wszystko utrzymacie i tym bardziej nie podejmiecie żadnych decyzji, które by mogły narazić Was na szwank W kontekście ziemskich energii, materialnych energii, czy też energii związanych z prosperowaniem i inwestycjami. Co z przeszłości ma wpływ? Z przeszłości będzie miało wpływ na Was, że gdzieś tam wychodzicie z tej energii, albo już wyszłyście, bo tak czuję, że właśnie dlatego, że długo się zastanawiałyście nad negatywnymi aspektami sytuacji waszych życiowych, ale potem nagle stwierdziłyście, że hola hola, no przecież medal ma dwie strony, tak? Jeżeli tu jest negatywna, no to trzeba go obrócić i zobaczyć na tą pozytywną. No i właśnie wchodzicie w ten wir pozytywnych wydarzeń. Czyli skupiacie się na tym, co jest jednak pozytywne. Wychodzicie z energii tej piątki kielichów i idziecie po prostu do przodu. A nawet bym powiedział, że no właśnie, bo rydwan. Podstawy sytuacji. Sytuacje na pewno będą wymagane od Was, wymagała prac zespołowych, konsultowania wszelakich podejmowanych czynności, działań i z pracy związanej z waszymi kompetencjami, tak? Czyli macie do czegoś kompetencje i musicie podjąć jeszcze współpracę w danym projekcie i tu mocno zawodowo będzie to miało właśnie wpływ, czyli wasze życie zawodowe będzie miało w tym tygodniu wpływ na to, co się dzieje i tak naprawdę to wydaje mi się, że właśnie życie zawodowe zdeterminuje tą szybkość tego tygodnia, dlatego jest właśnie rydwan i wy wiedząc, że musicie podejmować właśnie te, a nie inne decyzje, dlatego jest też ten król denarowy, król pentakli. Rada dla Was, drogie skorpiony, zasięgnijcie właśnie w gronie, tak, współpracowników informacje od jakiegoś autorytetu, idźcie na jakieś szkolenie, skorzystajcie z czegoś, z instrumentów, które pozwolą Wam rozszerzyć jakąś wiedzę, ale przede wszystkim wspólnie, w gronie, od osoby, która tą wiedzę, ten know-how posiada, może się z Wami podzielić i macie ku temu możliwości, tak? Jeżeli chodzi o kapłana, to pamiętajcie, że to też jest karta identyfikacji z grupą, więc rada dla Was jest taka, żebyście się w końcu zaczęły integrować z tymi osobami, z którymi współpracujecie i się z nimi po prostu zdefiniować w jakiś sposób, tak? W końcu. Nie możecie być, że tak powiem, wiecznie odludkami albo osobami stroniącymi od tego, ponieważ pamiętajcie, że zakład pracy waszym drugim domem. Jeżeli nie prowadzicie swojego przedsiębiorstwa, nie jesteście prezesami tam, dyrektorami, tylko jesteście zwykłym pracownikiem wykonawczym, czy na szczeblu kierownictwa niższego bądź też średniego, warto jest jednak te zażyłości w pracy jakieś półprywatne przynajmniej posiadać. Zidentyfikować się z tą grupą, z tym teamem, jeżeli jesteście liderem, albo też w jakiś sposób być tym niepisanym liderem. Drogie Skorpiony, zwróćcie na to uwagę, to jest rada dla Was. Okej. Wasze pragnienie. Wasze pragnienie jest już nie być zmęczonym, już nie oczekiwać, tak? Dziewiątka buław, karta zmęczonego wojownika. Waszym pragnieniem już, żeby te napięcie gdzieś tam wewnętrzne związane z oczekiwaniem na rozwiązanie pewnych sytuacji po prostu się zakończyło, tak? To jest właśnie wasze pragnienie. No dosyć bym słuszne powiedział, tak? Przede wszystkim może jakieś też powolność. Dlatego macie też kartę tego rydwana, a waszym pragnieniem jest, żeby właśnie to oczekiwanie po prostu bezsensowne się zakończyło. No tak to czuję, tak to widzę. A jakie jest pragnienie dla was? O Boże, pragnienie, zakończenie tygodnia. No to as mieczowy. Co by tu więcej wam powiedzieć? Silna energia, dobra energia, pozytywna energia. Czyli tak, prawda wyjdzie na jaw. Będziecie silne we własnym wnętrzu, we własnych osądach. Sprawiedliwość będzie pisana. Pamiętajcie, że ze sprawiedliwością jest tak, że sprawiedliwie nie znaczy równo, a równo nie znaczy sprawiedliwie, ale ta karta będzie dla Was pozytywna. Ten as mieczowy będzie pokazywał, że Wy zostaniecie potraktowani sprawiedliwie. Albo w końcu sprawiedliwość dosięgnie tych tematów, na których Wam bardzo zależy. Prawda wyjdzie na jaw. A przede wszystkim wydaje mi się, że będzie premiowana Wasza wytrwałość w dążeniu do tego celu, który sobie założyłyście, drogie Skorpiony. No to by było chyba na tyle. Dzięki. Pamiętajcie, trzymajcie się i na luzie.